Wizytówki, ulotki, plakaty, banery, pieczątki, gadżety reklamowe. Druk, ksero, oprawy prac, skanowanie, laminowanie, faks VHS na DVD, kafejka internetowa. To wszystko w jednym miejscu. Cyberkultura, ulica Barlickiego 14, Kutno. Już jest nowy numer gazety lokalnej. W numerze m.in. Koszmar niepełnosprawnej rodziny. Chcą wyrzucić nas na bruk. Gorączka jesiennych głosowań. Wilanowski szpital powoli wychodzi na prostą. Do tego Kutnowska Giełda Pracy, autogiełda, dodatek sportowy oraz program telewizyjny w prezencie. Gazeta lokalna, blisko Twoich spraw, cena złoty 99. Dzień dobry, Radosław Wąs. Dziś mamy piątek, 14 dzień sierpnia, a imieniny obchodzą Elżbieta, Maksymilian i Alfred. Dziś również obchodzimy Dzień Energetyka, a przy tej okazji przypominamy, że na terenie całego kraju nie obowiązuje już 20 stopień zasilania. Zaczynamy wiadomości dnia.
Prokuratura wszczęła śledztwo w sprawie kradzieży pieniędzy z konta Powiatowego Urzędu Pracy. Sprawa otarła się nawet o Interpol i prokuraturę czeską. Przypominamy, że 15 października 2013 roku złożono 9 dyspozycji przelewów z konta Powiatowego Urzędu Pracy, w wyniku których urząd stracił 71 tysięcy złotych i ponad 25 tysięcy euro. Ówczesna dyrekcja placówki informowała, że za sprawą stoją hakerzy. Sprawą zajmowała się początkowo prokuratura czeska, ale badała ją pod zupełnie innym kątem. Według informacji udostępnionych przez Urząd Miasta w Kutnie już w następnym tygodniu rozpocznie się instalacja nowych tablic informacyjnych. To przedsięwzięcie w ramach systemu informacji miejskiej. System informacji miejskiej ma na celu dostarczenie mieszkańcom i osobom przyjezdnym zintegrowanej, pełnej, ale także spójnej architektonicznie i plastycznie informacji. System ten ma z założenia ułatwiać poruszanie się w przestrzeni miejskiej, a także umożliwić szybszy dostęp do informacji o obiektach użyteczności publicznej, czy też miejscach atrakcyjnych pod względem historycznym, kulturalnym, turystycznym albo też gospodarczym. 12 sierpnia po godzinie 8 rano kryminalni spod Dębic zatrzymali 39-letniego mieszkańca Kutna, który sprzedawał na targowisku miejskim papierosy i tytoń bez polskich znaków akcyzy. Policjanci zabezpieczyli w sumie ponad 5 kg tytoniu oraz 69 paczek papierosów różnych marek. Za to przestępstwo kodeks karny skarbowy przewiduje karę pozbawienia wolności nawet do 3 lat. Dziś przed południem wielu rolników z regionu udało się na zorganizowany przez Agromę Polsad Dzień Otwarty. Po zakończeniu własnych żniw mogli oni przyjrzeć się, jak zboże koszą nowoczesne maszyny znajdujące się w ofercie tej firmy, ale także zapoznać się z nowinkami technologicznymi z zakresu produkcji rolniczej.
Istniejące od 40 lat przedsiębiorstwo handlu sprzętem rolniczym Agroma od roku pisze nowy rozdział swej historii. Po prywatyzacji jako Agroma Polsad chce znów stać się jednym z liderów w handlu maszynami rolniczymi. Dzień otwarty został zorganizowany z okazji premiery ciągnika Zetor Crystal 160. Pokazano też kombajn Rostselmash Vector 420.
Oprócz kombajnu oczywiście będzie premiera nowego Zetora Crystala, który możecie Państwo tutaj obejrzeć, a za chwilę zobaczyć jego, mówiąc krótko, w akcji. Później zaprosimy z powrotem po pierwszej części pokazów, z powrotem tutaj na poczęstunek, na prezentację naszych partnerów handlowych, naszych gości. Będzie również prezentacja Ośrodka Doradztwa Rolniczego w zakresie profów najbliższych.
Zetor Crystal 160 wyposażony jest w silnik sześciocylindrowy Turbinę intercooler. Ciągnik ten posiada układ zasilania paliwa Common Rail. Wyposażony jest również w system AdBlue dopalania spalin. Jeżeli chodzi o skrzynię tego ciągnika, skrzynia tutaj posiada 30 przełożeń do przodu, 30 przełożeń do tyłu. Wyposażona jest w rewers elektrohydrauliczny. Posiada również dwustopniowy wzmacniacz momentu na każdym z biegów. Również biegi w tym modelu możemy włączać bez wciskania sprzęgła nożnego.
Rolnicy pokaz pracy maszyn obserwowali z dużym zainteresowaniem i fachowym okiem spoglądali na jej efekty. Uznanie zdobył zwłaszcza kombajn, który choć nowoczesny, nie jest wykonany z użyciem tak skomplikowanej technologii, jaka stosowana jest przez innych producentów.
Maszyna jest dobra, tylko kwestia, no mówię trochę, jak ty mówisz się, no jakby to puścić pszenżyto w tęgie zboże, w tęgą pszenicę, to by wydała 9 ton 10, a w sumie to jest jawe, to wiadomo, że jawe w tym roku nie sypią, nie? To tam w granicach 4-5 ton dają, to taki kombajn to zabawka jest, nie? W tym momencie. No tutaj patrzymy, no gdzieś się trafiało, nie? Trochę działeczka, ale ogólnie jest, no ładnie robi, no.
Niestety, największą przeszkodą przy zakupie jak zawsze okazuje się cena. Prezentowany dziś ciągnik to wydatek około 250 tysięcy złotych. O 100 tysięcy złotych więcej trzeba zapłacić za wspomniany kombajn, który i tak jest jedną z tańszych dostępnych na naszym rynku maszyn żniwnych.
Zarząd powiatu zlikwidował stanowisko zastępcy dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy. Do tej pory na tym stanowisku była Anna Rzeźnicka. Powiatowy Urząd Pracy w Kutnie nie ma już zastępcy dyrektora. Decyzję o likwidacji stanowiska podjął zarząd powiatu. Do 10 sierpnia zastępcą dyrektora Powiatowego Urzędu Pracy była Anna Rzeźnicka. W regulaminie kutnowskiego pośredniaka wprowadzono również inne zmiany. Urzędem będzie kierowała dyrektor poprzez kierowników komórek organizacyjnych. Dyrektor w razie nieobecności nie będzie miała zastępcy, ale osobę pełniącą jej obowiązki. Decyzja została podjęta 4 sierpnia, a weszła w życie w miniony poniedziałek. W upalne dni każdy szuka ochłody. Dzieciom frajdę sprawia miejska fontanna, ale zabawa w fontannie nie każdemu się podoba. W słoneczny dzień każdy szuka cienia i ochłody. Kutnowska fontanna jest oblegana głównie przez dzieci, którym zabawa w fontannie daje niezwykłą frajdę. Zdania na temat kąpieli w fontannie są podzielone i budzą w mieszkańcach skrajne emocje. Urząd Miasta chce zwiększyć patrole Straży Miejskiej na placu Piłsudskiego, by przy fontannie nie działo się nic, co mogłoby zagrażać bezpieczeństwu. Zapytaliśmy u źródła, czyli przy fontannie, czy kąpiel w niej to dobry pomysł.
Oczywiście, że tak.
Tak. Sami moi przychodzą i też się kąpią, więc nie często, ale zdarza im się. Nawet ta najmłodsza ostatnio weszła i cała się wykąpała, więc no wiem, że mieszkańcy są podzieleni. Ale ja uważam, że raz na jakiś czas to nie zaszkodzi. Jeśli nie zakrywają i nie psują, to mają jakąś radość z tego, tak? W końcu tyle czasu na tą fontannę czekaliśmy.
Nie wiem, słyszałem, że jest jakiś problem, ale nie mam swojego zdania na ten temat.
Bardzo dobry, naprawdę. Ochłoda dla dzieci, żeby nie niszczyły tylko, ale pomysł jest naprawdę bardzo dobry.
No to jest, jak to się mówi, no jakieś tego, to nie powinno, to powinno być ładnie ogrodzone, można sobie posiedzieć przy tym, ale nie wchodzić się kąpać. No.
Brudzą tylko tego. Że to jest, z czasem to się załamie, no. Te pompy, to wszystko, to szlak trafi.
Bardzo mi się podoba, że ja wiem, aby się tylko nie pośliznął któryś, no to że czemu nie? W Poznaniu też mamy takie tego, to dzieci chodzą.
Moje dzieci chciały się kąpać, ale niestety im zabroniłam. Uważam, że ta fontanna powinna być jakoś zabezpieczona, żeby nikt nie wchodził. Mało tego, w zeszłą niedzielę był koncert, jeden na scenie, a drugi przy fontannie dzieci. Jedno drugiemu przeszkadzało. Uważam, że to nie powinny dzieci. Ja tylko czekam, aż się które dziecko przewróci, rozbije głowę i rodzic będzie miał pretensje do Urzędu Miasta, żeby fontanna jest niezabezpieczona.
Urząd Miasta nie zamierza wprowadzać zakazu kąpieli, ani nie zamierza również ogradzać fontanny. Każdy będzie mógł zatem się ochładzać do woli, a czy ochłodzą się emocje mieszkańców, to zapewne stanie się dopiero wraz z wyraźnym spadkiem temperatury. Utrzymujące się przez kilkanaście dni upały niezbyt sprzyjały pracom remontowo-budowlanym. W Kutnie mimo to trwają roboty związane z remontami istniejących w mieście chodników.
Prace trwają w obrębie skrzyżowania Alei Jana Pawła II z ulicą Wyszyńskiego oraz na ulicy 29 listopada, gdzie wymieniany jest chodnik biegnący wzdłuż ściany poetów. Jak widać, wymiana nawierzchni stanowi pewne utrudnienie, jednak nie brakuje osób, którym to nie przeszkadza. Mieszkańcy miasta do prowadzonych prac podchodzą ze zrozumieniem, jeśli już mają zastrzeżenia, to do ustalania kolejności miejsc, gdzie wymienione będą chodniki.
No może nie ta kolejność jest, ale jest dobrze. Tu w parku jest bardzo ładnie, dobrze, że tu robią. Tylko że ja myślałem, że te schody to będą takie, jak były przed wojną na pocztówkach, kiedy są bardzo szerokie, takie tarasowe schody piękne, ale że to się robi, to bardzo dobrze. No ten park by trzeba trochę jeszcze zrobić z tym parkiem.
Kończące się lato zmusza pracowników do pośpiechu. Prace na 29 listopada mają skończyć się przed świętem Róży. Tu wymiana chodnika kosztować będzie 20 tysięcy złotych. W nieco więcej cierpliwości muszą uzbroić się piesi przy Alei Jana Pawła II. Tu prace rozpoczęły się pod koniec maja, a zakończą się we wrześniu. Remont chodników w obrębie skrzyżowania z ulicą Wyszyńskiego pochłonie 150 tysięcy złotych.
Heavy metalowy zespół Nightmares wydał swoją pierwszą płytę. Uczestniczyliśmy w próbie zespołu w Kutnowskim Domu Kultury. Energia, moc, pasja i niezwykły optymizm to właśnie łączy członków zespołu Nightmares. Kapela metalowa powstała w 2012 roku. Tworzą ją Paweł Dobroszek wokal, Tomasz Wojtczak gitara, Michał Skowroński gitara, Krzysztof Wiankowski gitara basowa i Dawid Wojtacki perkusja.
Po części to jest takie nasze hobby, no, które daje jakąś tam zadowolenie, odskocznię, satysfakcję, że tam, wiesz, zagrasz, no coś takiego sobie.
Odskocznię od rzeczywistości, ciężkiego życia.
Nightmares wydał płytę, na której znajduje się 7 kawałków, w które każdy z członków zespołu włożył całą swoją pasję do metalu.
Na jesieni mieliśmy taką też parę tam koncercików się zagrało tam w różnych miejscach w kraju. I po prostu ludzie się pytają, no ale czy coś macie, czy coś macie, no wiesz, no niby w tej chwili, wiesz, chodzi mi przekaz typu YouTube, tam Facebook nie działa, ale to jednak ludzie mają te swoje przyzwyczajenia, że trzymasz coś i masz coś w ręku, no. No i tak powstała ta płytka po prostu, no.
Materiał został nagrany na przełomie lutego i marca, a płytę wydaliśmy sami za własne pieniążki.
Nightmares koncertuje w całej Polsce, ma za sobą także występ przed wielką publicznością w sali kongresowej.
No, udało nam się zagrać w tej sali kongresowej. Po prostu był taki konkurs, jedna kapela metalowa, jedna tam była chyba bluesowa i rap. No, gwiazdą była Kaja.
Zespół Nightmares wystąpi 17 października w kutnowskim Motopubie, tydzień później w Gdańsku. Cały wywiad z Nightmares będą mogli Państwo obejrzeć w paśmie Rozmowy Dnia. A pełną relację z rozmowy z zespołem Nightmares mogą Państwo obejrzeć w dzisiejszej rozmowie dnia. To wszystko, co dziś przygotowaliśmy dla Państwa w serwisie informacyjnym. Ja Państwa żegnam, zapraszam na prognozę pogody oraz na jutrzejszy bilans tygodnia. Dzisiejszej nocy w Łowiczu bezchmurnie, temperatura 19 stopni w Kutnie i Łowiczu i 20 w Łęczycy, ciśnienie wyniesie 1000 hektopaskali. Jutro przeważnie słonecznie, temperatura 34 stopnie w Kutnie i Łęczycy i 33 w Łowiczu, ciśnienie wyniesie 996 hektopaskali. Jutrzejszej nocy umiarkowane zachmurzenie, temperatura 19 stopni w całym regionie, ciśnienie wyniesie 995 hektopaskali.